Ilona Kanclerz dla Śląska T V, rozmowa o Śląsku. Dzisiaj zapraszamy na nowe odcinki Kobiety, Kultury i Sztuki Śląska. Witam serdecznie w kolejnym spotkaniu z kobietą ze Śląska, z kobietą kultury i sztuki. Dzisiaj mamy niezwykłe spotkanie, trochę będzie w sposób szalony, a trochę taki bardzo przyziemny, ale również wymyśliłyśmy nową koncepcję wywiadu, którą właśnie teraz zaprezentuję. Ilona Kanclerz oraz Justyna Kucharczyk.
Dzień dobry.
Justyna Kucharczyk jest projektantem, jest między innymi również oczywiście profesorem Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach, ale osobą bardzo wyjątkową, bo jak mówimy o projektantach, to często myślimy na przykład o projektantach mody albo o projektantach y, y, designu, nie wiem, kanap czy takich rzeczy, o które co prawda nas otaczają, ale ktoś o tym musi pomyśleć, żeby powstały. A Justyna zajmuje się sprawą z jednej strony bardziej przyziemną, ale z drugiej strony, która może nas unieść zupełnie na europejski poziom. Co to jest?
Zajmuję się komunikacją wizualną. <laughs> I chyba to jest taka przestrzeń, w której, której każdy doświadcza. Być może tego nie nazywa w ten sposób, ale korzysta z tego codziennie.
Mhm. Być może nawet nieraz nie dostrzega i wydaje mu się, że tego nie ma, a jednak jak sobie uzmysłowimy, że ktoś musiał przeanalizować bardzo dużo danych, e, oglądać, jak to robią gdzie indziej, albo wymyśleć zupełnie nowe koncepcje, to, to wcale nie jest takie łatwe.
Mhm. Takie projekty, które powodują, że użytkownicy czy odbiorcy tych projektów nie muszą się zastanawiać, czy dostrzegać nawet ich, ich wartości, to są w przestrzeni publicznej jedne z bardziej pożądanych, czyli jeżeli myślimy o, na przykład o systemie informacji dla transportu miejskiego, dla metropolii, albo jeżeli myślimy o systemie informacji w mieście, to to jest taka tkanka, która powinna być zapewniona. My powinniśmy mieć w standardzie bardzo dobrą, efektywną, świetnej jakości, czytelną, użyteczną informację, która po prostu ułatwia nam życie. Po to to robimy.
Tutaj można powiedzieć, że mieliśmy ostatnio burzę w szklance wody, że taka właśnie komunikacja wizualna w mieście Katowicach jest zła. Czy teraz będzie lepsza? I co ma na to wpływ, że teraz będzie lepsza?
Mhm.
Na czym to polega? Co jest dobrą komunikacją, a co jest złą?
Mhm. Tego typu projekty nazywamy S I M-ami, czyli Systemami Informacji Miejskiej. W Katowicach faktycznie przyczyniliśmy się poniekąd do wywołania tematu, ale z bardzo pozytywnym skutkiem, bo miasto podjęło rozmowy z grupą zawiązaną wokół Akademii, ale jednak taką bardzo, bardzo wolontaryjną, to jest pospolite <laughs> ruszenie niemalże. Za ten projekt będzie odpowiadała Agnieszka Nawrocka, Zosia Oslislo i Andrzej Sobaś za skoordynowanie i przedstawienie. Ale muszę powiedzieć, że ogromna rzesza ludzi związanych z Akademią dostarcza nam danych i pomaga w zrobieniu tego projektu. Jest szansa, jesteśmy już na takim etapie rozmów z miastem i takiej dużej przychylności też ze strony, ze strony Katowic i, i prezydenta, który popycha ten projekt już w dobrym kierunku, czyli udało nam się, nie wiem, wymienić krój pisma na taki, który ma świetne parametry czytelności. Udało nam się dokonać takiej rewizji związanej z całą grafiką i kolorystyką, z um, hierarchią informacji. Trochę jeszcze mamy takich dylematów a, a propos samego produktu, ale te elementy zostały już, właśnie są na etapie prototypowania, więc będziemy to testować. Są już przygotowane w taki sposób poprawny według wytycznych po wstępnych konsultacjach z pełnomocnikiem do spraw osób z niepełnosprawnościami. Tak jak mówię, teraz na fazie testów będziemy mogli sprawdzić, która z tych koncepcji, które, które przedstawiają, przedstawia zespół, no, będzie najbardziej efektywna.
Mhm. A co jest ważne w takich projektach? Na co należy zwracać największą uwagę?
Mhm. No, tak naprawdę to jest perspektywa człowieka, czyli te, codziennego życia i, i naszych zachowań, które, które z tym się wiążą. Mamy określone możliwości percepcyjne. One nie są stabilne. One się zmieniają w zależności od sytuacji, od naszej kondycji psychofizycznej, od naszego stanu zdrowia, od sytuacji, w której jesteśmy, czy, czy to są jakieś bardzo ekscytujące wydarzenia, czy po prostu zwykły, spokojny dzień, co chyba się zdarza rzadko. I, i te wszystkie elementy mają wpływ na to, w jaki sposób przebiega percepcja i w jaki sposób później jakby budujemy rozumienie informacji. Tak naprawdę celem systemów informacji, którymi zajmujemy się, jest Spowodowanie, żeby ludzie mogli być bardziej samodzielni i bardziej czuli się u siebie. Przy pewnym poziomie bezpieczeństwa my po prostu zaczynamy egzystować w, w przestrzeni na zasadzie takiego już automatycznego działania. Już nie musimy pewnych decyzji podejmować, wiemy, gdzie co jest. Systemy mają temu sprzyjać. Mamy bardzo szybko wchodzić jakby w tkankę. Nam by zależało na tym, żeby nie tylko Ślązacy, ale ludzie, którzy przyjeżdżają tutaj załatwiać interesy, studenci, którzy przyjeżdżają na studia, ludzie z zagranicy, ludzie z niepełnosprawnościami, nie wiem, wzrokowymi, ruchowymi czy mentalnymi, mogli w ten sam sposób korzystać z przestrzeni publicznej, która powinna być dostępna dla nas wszystkich.
Masz już doświadczenie w takich projektach, bo między innymi to, co mamy za sobą, czyli ten system identyfikacji Nospru, Pyrzowice, lotnisko.
Tak, tak. Lotnisko było chyba takim pierwszym, to był taki mój chrzest bojowy. Bo wtedy myślę, że zdobyłam wszystkie szlify jako młoda projektantka. Myślę, że taka codzienność projektowa to jest, to są w, w finale gumowce i kask, bo tam się wszystko rozgrywa na poziomie budowy i montażu. Zrealizowałyśmy z Agnieszką Nawrocką w Tokaju bardzo dużo projektów, sporo na Śląsku, chociażby Park Śląski jest oznakowany przez zespół nasz, łącznie z Anią Kmitą, Andrzejem Sobasiem, Jadzią Rataj. Wydział Teologiczny to był w ogóle mój pierwszy projekt. Akademia Sztuk Pięknych, już trzeci budynek, właśnie trwa montaż dwóch systemów w dwóch budynkach. Jestem niezwykle z tego dumna, bo udało się zrealizować projekt z zaangażowaniem społeczności naszej i wykorzystaliśmy do tego znaki przygotowane, czy cyfry przygotowane przez naszych kolegów i koleżanki. Jest mocno związane z tożsamością miejsca i ją podkreśla. No, faktycznie sporo tego jest. Realizujemy też projekty poza, poza Śląskiem. W Cieszynie dworzec w Cieszynie jest, chyba był oddany dwa lata temu. Nam jest dobrze w tej przestrzeni. Tu jest bardzo dużo rzeczy do zrobienia. Tu jest ciągle coś do poprawienia. Tu jeszcze bardzo dużo można zdziałać. No, Holendrzy nam zazdroszczą, że mamy y, takie perspektywy przed sobą jako projektanci. Ja nie mówię tylko o mojej działce. No a my może narzekamy, że ciągle ta przestrzeń nie jest taka, jakbyśmy chcieli, tak? Nas to boli, a inni w tym widzą możliwość. Ja się chyba nauczyłam też widzieć w tym jakiś potencjał.
Jaka byłaby przestrzeń idealna dla projektanta? Jak zastanawiasz się nad tym, co jeszcze tu zrobisz, jak to będzie, to jaki jest finał tego wszystkiego? Takie idealne, zaprojektowane miasto z identyfikacją.
Nie wiem, jak wyglądałaby tak utopijna historia, żeby była ludzka.
Żeby była ludzka, tak.
<laughs> Właśnie, żeby jeszcze ten, ten element błędu czy zaskoczenia mógł funkcjonować, tak? Chyba kluczem dla nas jest ciągle dialog i taka multidyscyplinarność, jednak kooperacja z architektami, z projektantami produktu, z urzędnikami. To, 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 to powinna być bardziej harmonijna współpraca z dużym zrozumieniem, jaki jest cel.
Mhm.
Byłoby dużo łatwiej. Nam bardzo zależy na jakości i tej funkcjonalnej, i tej taką, którą postrzegamy jako materialną jakość.
Bo to praktycznie, co robisz, to dotyka bardzo wielu sfer. Tak? To nie jest tak jak w wypadku malarza, który jest sobą zamknięty w przestrzeni i oddaje coś na płótno, ale ty jeszcze sama przed chwilą powiedziałaś, nie to, że ten proces musi być poznawczy, trzeba to dopasować do wszystkiego, to jeszcze w dodatku musisz robić różne uzgodnienia techniczne wprost.
No, patrząc na procentowo na zawartość różnych elementów w takim wdrożeniowym projekcie, to samego projektowania myślę, że jest tak trzydzieści procent, czterdzieści procent może. Ten grunt pierwszy, który jest związany z analizą i zrozumieniem istoty problemów, które występują w danym budynku czy przestrzeni, potrzeb zleceniodawcy, które, które często są nie do końca są werbalizowane, jakby ukrywają się często pod jakimiś innymi deklarowanymi potrzebami. No i przede wszystkim to, jak będzie reagował na propozycje i na oznakowanie odbiorca, to jest taka szarada, którą trzeba rozegrać. Bardzo takim ciekawym momentem pracy jest taka analiza związana z szukaniem miejsc, które są kluczowe do podjęcia decyzji, czyli takich najsłabszych punktów, które musimy szybko z-, zidentyfikować, żeby zobaczyć, co na pewno musimy zabezpieczyć w projekcie. To jest taka trochę praca Sherlocka Holmesa gdzieś na początku.
Mhm. Praktycznie tysiąc pytań y, ciśnie się na usta, ale to tak jak to, co robisz, to jednak ta rozmowa jest również bardziej syntetyczna i analityczna, bo ten temat sam narzuca również rozwiązania. I czy, powiedz mi, czy w związku z tym, jeżeli ty wybierasz fonty albo wybierasz gamę kolorystyczną do rozwiązania, na przykład mówmy o mieście Katowice teraz, to Co leży u podstawy właśnie takiego wyboru?
Mhm. Mhm.
Na przykład właśnie gamy kolorystycznej.
Mhm. A to jest bardzo dobre pytanie. To nie ja podejmuję tę decyzję w tym momencie, już moje koleżanki, które to projektują, ale żeby one mogły podjąć decyzję, to jedna z naszych koleżanek, Ania Kmita, przygotowała cały taki, całą analizę związaną z tym, jakie kolory tożsamościowo występują na Śląsku, czym dysponują wszystkie sąsiednie miasta, jakie kolory przede wszystkim są kolorami, które zestawy kolorystyczne, które nam zapewnią optymalne, najlepsze warunki odczytu, czyli odpowiednią różnicę kontrastów, tak, czy jasności.
A jakie to są na przykład?
No w, w tym oczywiście naj, najbardziej czytelny jest biały i czarny zestaw, do którego jesteśmy przyzwyczajeni, ale zestawem kolorystycznym, który ma ogromne takie właściwości funkcjonalne, jeżeli chodzi o przestrzeń informacyjną, są czarne elementy na żółtym tle, ponieważ nasz organizm, niezależnie od tego, czy się starzeje, czy akurat jesteśmy osobami z jakimiś dysfunkcjami wzrokowymi, to ten kolor najdłużej widzimy. Czyli ten zestaw kolorystyczny jest najbardziej, naj, najdłużej i dla najszerszej grupy społecznej jest, jest czytelny.
Czy te nowe projekty zawierają również sposób lub problematykę potrzeby przystosowania ich do, dla osób niepełnosprawnych?
Oczywiście, że tak. To jest, to jest ogromna grupa ludzi. Ja myślę, że nawet mniej bym mówiła o osobach z niepełnosprawnościami, co bym powiedziała, że czy chciałabym powiedzieć, że to jest ważne dla nas wszystkich, ponieważ każdy z nas się starzeje i w pewnym momencie nasze możliwości spadają, tak? Każdy z nas zaczyna nosić okulary w jakimś, na jakimś etapie swojego życia. Patrząc na to, jak starzeje się społeczeństwo, jaki jest procent ludzi starszych i ile będzie ich za jakiś czas, to teraz powinniśmy już projektować to, co będzie im najdłużej służyć i co nie będzie powodowało dyskomfortu w codziennym funkcjonowaniu.
Mhm. A jak wybierasz na przykład fonty, to czy również zwracasz, zwracasz uwagę na to, nie wiem, czy to wersaliki, czy font szeryfowy jest ważniejszy?
Tak, tak.
Co jest ważne w takiej przestrzeni miasta?
To, powiedziałabym tak, że w zależności od tego, dla jakich potrzeb projektujemy, powinniśmy wybierać odpowiednie rzeczy. Nie ma jakby uniwersalnej recepty, tak? Ale jeżeli chodzi o kroje pisma, to w, akurat w przestrzeni takiej publicznej, w takiej związanej z informacją, nie z przekazywaniem komunikatów, nie wiem, reklamowych, czy, czy artystycznych, czy jakichkolwiek innych, Jednak ta funkcjonalność jest związana z taką jednoznacznością i rozróżnialnością znaków. I akurat mamy taki problem w naszej kulturze, że mamy, używamy bardzo długich wyrazów i zestawów wyrazowych, które są rozbudowane. Nie mamy syntetycznego języka opisującego cokolwiek. Lubujemy się w długich nazwach. Czterowyrazowa nazwa ulicy zdarza się. Więc no, musimy patrzeć też na ekonomię, na rozróżnialność, na jak największą czytelność w zależności od, od dystansu, jaki, jaki mamy do pokonania. Rozróżnialność znaków również pod kątem. Musimy tak projektować, czy wybierać takie kroje, które spowodują, że osoba z zagranicy nie pomyli literki L z jedynką albo, prawda?
Mhm.
Tutaj musimy, musimy zwrócić też na to uwagę. No więc to są, powiedziałabym, że dużo takiej specjalistycznej wiedzy, ale akurat zaplecze projektowe, typograficzne w Katowicach jest absolutnie cudowne, więc tutaj też ogromny research zrobili nasi koledzy z Akademii, wspierając nas. I tak się składa, że te kroje pisma, które zaproponowaliśmy, czy przepraszam, moje koleżanki zaproponowały do, do S I M-u w Katowicach, to jest ym, akurat y, kroje niemieckiego projektanta. Myślę, że nie bez powodu, oni mają podobny problem, bardzo długie wyrazy. Więc projektują w taki sposób, żeby przy maksymalnej czytelności zachować jakiś rozsądek w długości komunikatu, który powstaje.
O jakim projekcie marzysz?
Hmm. O jakim marzę? To się może ziścić. <laughs> Marzę o takim projekcie w przestrzeni publicznej, nie w budynku, tylko na przykład w przestrzeni otwartej, która będzie piękna. Przestrzeń, która będzie dawała radość i spokój, nie tylko podczas pracy, ale z, w sposobie korzystania z niej, z takim szerokim dostępem. Nie, nie mam konkretnego miejsca na, na myśli, ale wyobrażam sobie taki projekt, który po prostu może zostać na lata zupełnie wpisując się jakby w tkankę, taki zintegrowany, nie narzucający się i, i potrzebny.
I to jest, proszę Państwa, piękna puenta. My również chcielibyśmy, tak jak pani profesor, żeby nasza przestrzeń była piękna, ale i jednocześnie dla nas bardzo przyjazna i żeby można było się czuć w mieście jak w domu. Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Pozdrawiamy.